Jarku, wielkie, wielkie gratulacje. Hit kolejki bez wątpienia. Tak sobie myślę, jedna ze słabszych obron ligi w tym sezonie. Chyba chcecie zmienić tą statystykę.
Najważniejsze, że dzisiaj wygraliśmy. Mieliśmy problem ze zbiórkami w pierwszej połowie. Myślę, że to poprawiliśmy. Naprawdę cały mecz graliśmy z wielkim zaangażowaniem. Tutaj bym nie patrzył na to, ile tracimy punktów w obronie. Pokonaliśmy jeden z pretendentów do mistrzostwa, kandydata. Także wydaje mi się, że idziemy w dobrą stronę.
Dzisiaj grałeś na wielu pozycjach, zastanawialiśmy się, która pozycja, jakie ustawienie również w defensywie Śląska Wrocław jest dla ciebie najlepsze. No ale okazuje się, że to dla ciebie chyba nie ma żadnego problemu.
No, przeważnie gram na czwórce, praktycznie nie grałem na trójce. Faktycznie Śląsk próbował wykorzystać to w ataku i grać na mnie na low post, ale wydaje mi się, że dzisiaj pokazałem, że też mogę bronić gości nieco silniejszych i wyższych i za bardzo dzisiaj z tego nie korzystali.
Czy pod nieobecność Frasera tutaj troszeczkę inaczej teraz gracie w ataku, no ale niewątpliwie te minuty są dla ciebie bardzo potrzebne. Czujesz się liderem tego zespołu?
Myślę, że mamy wielu zawodników, którzy mogą być liderami w danym meczu. No dzisiaj fajnie rzuty mi wpadały, ale gdyby nie koledzy, to bym tych rzutów nie oddawał. Mamy naprawdę fajny, wyrównany skład. Jeszcze prawdopodobnie będziemy mieć wzmocnienie, także mówię, myślę, że idziemy w dobrą stronę.
Czy takie mecze jak ten, rewelacyjna postawa w defensywie, ale również świetna gra w ataku, pokazują, że jesteście dalej żywo zainteresowani zdobyciem mistrza Polski?
No na pewno, no Stelmet jest to klub, który praktycznie od 10 lat zawsze jest w czwórce i zdobył 5 mistrzostw Polski. Także no na pewno jesteśmy jednym z kandydatów, ale tutaj Śląsk na pewno włączy się też o to, bo mają bardzo dobry skład i od kiedy dołączył do nich trener Andrzej, to naprawdę grają zdecydowanie lepiej, agresywnie i dzisiaj musieliśmy włożyć naprawdę wiele, wiele, wiele wysiłku, żeby wygrać to spotkanie. Ja już ledwo, ledwo dyszę, szczerze mówiąc.
To w takim razie jeszcze raz gratulacje, dziękuję ślicznie i teraz czas na odpoczynek. Do zobaczenia.
Tak jest, dziękuję.
Dziękujemy, no tak.